No zza drogi, takiej drogi, na której tu się znajduję, no coś tam widzę, powiem wam, widzę ten zespół pałacowy tutaj, w tym miejscu. Naprawdę architektura jest niesamowita. A historia jeszcze tej okolicy no jest taka, gdyż no ponoć już w początkach siedemnastego wieku istniał tutaj zamek, zniszczony w czasie no wojen, a właściwie wojny, no wiadomo, potopu szwedzkiego, jak to wszystkie te budowle w tamtych czasach. No witam wszystkich serdecznie z Młoszowej, powiem wam, z zespołu pałacowo-parkowego. No nie wiem, czy się dostanę. Oj, ale piorun rąbnął nade mną. Powiem wam, pogoda mi nie służy. Kręcę już kolejny materiał na kanał, ale cały czas leje, cały czas burzę. No przeczuwam, że pałac, który chcę dzisiaj wam pokazać, jest zamknięty. No ale pokażę go może wam z zewnątrz. Coś tam uda się nakręcić, ale leje jak z cebra. Ruszamy. Kurczę, powiem wam, zamknięte. Jest remont, nie wiem, czy uda się obejrzeć, no ale powiem wam tak. No może tu jeszcze wrócę, ale dobra, nie o tym miałem mówić. No najstarsza wzmianka o Młoszowej pochodzi no, z czternastego wieku. Kajetan Florkiewicz, adwokat z Kęt, zakupił dobra młoszowskie w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Jego syn Juliusz Ozdoba Florkiewicz postanowił przebudować klasycystyczny dwór, który tutaj był w Młoszowej, i nadać mu bardziej starożytny charakter. No powiem wam, dlatego mnie tu właśnie ciągło, bo ten park, ta cała zabudowa jest tutaj niesamowita. Tutaj mamy tą główną bramę wjazdową do tego pałacu. Poczekajcie, mamy tablicę informacyjną, budowlaną. Zobaczymy, co tutaj pisze. No właśnie. Remont konserwacki, konserwacki braży, bramy świętego Floriana. Powiem wam, no ktoś ciężkim charakterem pisał, ale wszystko wiadomo. Czyli ta brama jest w remoncie, ale nie tylko brama.
No zza drogi, takiej drogi, na której tu się znajduję, no coś tam widzę, powiem wam, widzę ten zespół pałacowy tutaj, w tym miejscu. Naprawdę architektura jest niesamowita. A historia jeszcze tej okolicy, no jest taka, gdyż, no ponoć już w początkach siedemnastego wieku istniał tutaj zamek, zniszczony w czasie, no wojen, a właściwie wojny, no wiadomo, potopu szwedzkiego, jak to wszystkie te budowle w tamtych czasach. No jest tu też taka dziwna historia tego obiektu właśnie w siedemnastym wieku, dokładnie w tysiąc siedemset piątym. No ponoć niby rzekoma odbudowa tego zamku, no była fikcyjna, ale ile w tym prawdy, jak to wyglądało? No może, może kiedyś jakieś zapiski historyczne coś więcej wyciągną. No jeszcze raz, mamy tą bramę, ale powiem wam odnośnie tego siedemnastego wieku, no prace trwały kilkanaście lat i realizowane były pod kątem uwiarygodnienia po prostu sprepanowanej historii i tradycji rycerskiej, no, pochodzącej z mieszczaństwa rodziny, no właśnie Florkiewiczów. Do zaprojektowanych na początku dziewiętnastego wieku budynków w połowie lat pięćdziesiątych dodano stylizowaną bramę wjazdową i duży staw i fontannę. Powiem wam, brama wjazdowa właśnie jest tutaj. Pokazywałem wam i pokazuję ją cały czas. Tu też ten piękny budynek też przed momentem wam pokazywałem. Ten park jest ogromny. Oglądałem go sobie po prostu z satelity. Jest niesamowity. No może wrócę do tego obiektu, gdy będzie już po renowacjach. Może będzie też czynny. Idę też na drugą stronę, za tą ulicą, gdyż zauważyłem tam wieżyczkę. Popatrzymy, jak to wygląda. Powiem wam tak, idę, idę w tamtą stronę, ale widzę teraz pałac z innej perspektywy, z tego miejsca. Myślę, że wy go też widzicie. No GoPro nie ma tego zooma, ale popatrzcie, popatrzcie po prostu na tą budowlę. No jest niesamowita. Tu kolejny budynek. Tam widać alejki w tym parku w oddali. Oj, ale był grzmot, ale był piorun. No myślę, że widzieli żeście to, co ja teraz przed własnymi oczami, kręcąc materiał dla was. O, pięknie zagrzmiało. Po, pozwolę sobie podejść tu pod te mury, bo mur otaczający cały park i tą całą rezydencję, no jest kamienny, a w tym miejscu jest bardzo niski i można sobie właśnie tam zerknąć do środka. No widać, że Pałac jest częściowo odbudowany, nowa dachówka, elewacja i tym podobnie. A tutaj biega sobie mała sarenka. Popatrzcie, przy tym okrągłym deklu spróbuję pokazać tak mniej więcej, o, w tym miejscu, stoi w tym miejscu i biegnie tam, gdzie ja się teraz udaję. No zobaczymy, może uda mi się ją tam gdzieś namierzyć. Przeczuwam, że ten grzmiot, grzmot tego pioruna wypłoszył ją, spłoszył i pobiegła w tamtą stronę, gdzie ja teraz idę. No powoli zbliżam się do tej wieżyczki. Powiem wam, sarenkę, którą widziałem, uciekła gdzieś tu, ale w tym miejscu niestety mur podnosi się bardzo mocno do góry. A jeżeli chodzi jeszcze o historię tego no zamku, obecnie pałacu, ciężko wyczuć, jak to do końca nazywać. jedenastego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku poświęcono odbudowany zamek i udostępniono go do zwiedzania. Tu mamy jakąś bramkę. Patrząc w prawo i lewo, nie ma żadnego samochodu. Przechodzę na drugą stronę drogi, by zerknąć, jak to tu mniej więcej wygląda. A wygląda parkowo. Kolejny budynek gdzieś tam na moim niebie potężnie się znowu oberwało. Idę do głównej drogi, gdyż wieżyczkę już mam tu praktycznie koło. No mam tą wieżyczkę odnośnie właśnie historii. Tak pomogłem sobie wujkiem Google w tym momencie i powiem wam, wyglądało to mniej więcej tak. No, zespół pałacowo-parkowy w Młosznej stał się własnością Akademii Ekonomicznej no, z Katowic w roku, tysiąc, w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Tak to mniej więcej wygląda. Do Skarbu Państwa kupiła go Akademia Górniczo-Hutnicza w Krakowie. Powiem wam, nie wiem, czy żeście mnie dobrze słyszeli. No ten bus stanął przed chwilą. Nie wiem, czy człowiek oglądał mnie, że filmuje, czy ta mała górka, która tu jest nachylona do góry, po prostu dała mu tu popalić i zmienił bieg, ale to nieważne. No i jeżeli nie było słychać tego, co mówię do końca, popatrzcie na to średniowiecze, współczesne. Tak jak powiedziałem, wszystko zostało po prostu w tym stylu zrobione. Pięknie porastające bluszczem. Obecnie obiekt jest odbudowywany przez Akademię Górniczo-Hutniczą z Krakowa. Uczelnia planuje przenieść tu część swoich zbiorów i pracowni badawczych właśnie do tego pałacyku.
Włożyłem rękę z kamerą do takiego okienka prowizorycznego, szczelniczego, powiem wam, szczelniczego, przepraszam za przejęzyczenie, w tej wieży, którą wam cały czas pokazuję. O, i niestety ja powoli będę kończył mój materiał w tej okolicy. Jeszcze przejdę gdzieś tam, jeszcze coś tam próbuję nakręcić. Popatrzcie na te umocnienia tutaj. Umocnienia typowo obronne, ale, no tak jak powiedziałem wcześniej, kto słuchał, to wie, o co tu chodzi. A chodzi o to, no, że przebudowywano ten zamek, pałac na styl no, starożytny. No ja kończę, powiem wam, mój deszczowy materiał na dziś. Jeżeli mój film wam się podobał z tego pałacu, zamku w tej okolicy podkrakowskiej, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich materiałów? Subskrybujcie mój kanał, za co serdecznie dziękuję. Zapraszam was do moich archiwów na kanale, jak i na grupę Eksplorator Polski Mar na Facebooku. Powiem wam na sam koniec, ta droga tutaj jest tak ruchliwa, że no jestem po prostu w szoku. Główna droga krajowa znajduje się za moimi plecami, parę metrów dalej. A tu cały czas jakieś szybkie wozy, żebym tak ujął, albo szybcy kierowcy przejeżdżający obok. Dobra, do następnego odcinka.